Witam wszystkich bardzo serdecznie w oficjalnym już pierwszym odcinku z sezonu drugiego Farming Simulator 22. No i słuchajcie, dzisiaj odcinku mamy nową mapkę, na której będziemy sobie pykać i pykać. Jak to było? Zaczynasz grę z własną ziemią, kierownik gospodarstwa, czyli dysponujesz sporym funduszem na start, ale nie masz ziemi, budynków ani sprzętu, tylko ci zależy, jak będzie wyglądać. To będzie ci się kierownik gospodarstwa. Po tak wyjdzie. Nie wiem, co to znaczy zacznij od zera. Twój początkowy kapitał jest bardzo ograniczony. Nie masz ziemi ani sprzętu, gospodarka jest trudna, a ceny niskie. Są możliwe najbardziej realistyczne. No, oczywiście zacznę zaraz będzie do dupy. Bierzemy kierownik gospodarstwa i mamy... Co? Erengat. A my mamy tą mapę, czyli The Another World. Tą mapę wezmę i zobaczymy, jak będziemy się bawić. Mamy tutaj wpizdu, wpizdu, wpizdu nowych rzeczy. Wszystkie modyfikacje wezmę oprócz tego. I to wszystko. To wszystko mamy. To też możemy usunąć na jakiś czas. Mamy wszyściutko i możemy grać. Czyli zaczynamy starcik. Mamy nowy sezon z Farminga. Potem pomyślałem, że on trochę już, on już taki troszeczkę umarł. I pomyślałem, że zastąpimy go drugim sezonem. Czyli będziemy budować własne gospodarstwo. Przypominam, własne gospodarstwo będziemy budować. Mamy na około milion na koncie. Także no, 1 500 000. Zobaczymy, jak tutaj, jak zagospodarować te pieniądze. No nie wiem. Dzisiaj tylko zbudujemy tego gospodarstwo, kupimy na pewno jakieś maszyny. Ja miałem na start kupić jakieś maszyny. Mogę jakieś modyfikacje pobrać do tych aut, ale tak te niektóre auta są, że te ciągniki są tak w pizdu drogie, także no muszę się tym zająć. No jakiś jeden średni ciągniczek, albo dwa średnie ciągniczki i jeden mały, myślę, że będzie chyba git. I to będzie chyba wszystko, jakie maszyny kupię. Najprostsze jakie mogą być. Także no musimy sobie troszeczkę, no, kupić terenu. I zobaczymy, jak będzie to wyglądało mimo wszystko. Mapa nam będzie ciekawa, bo tam jest dosyć dużo. Tam nawet mogło być wszystko wbudowane automatycznie, czyli te krowy i to dla mnie będzie naprawdę plus, bo no wiecie, jak to jest z tymi mapami. Powiem wam, że w 19 farmingu było to wiele lepiej, a teraz to trochę tak, no tak, no nie za najlepiej. Także no, mamy to i zobaczymy. No dzisiaj zbudujemy gospodarstwo, a w kolejnym odcinku zajmiemy się pewnie żniwami, coś w tym stylu. No zobaczymy, no mamy 1 500 000, także ja nie kupię dużej chaty, ja chyba kupię po prostu jakąś budkę, chyba kupię budkę, po prostu duży dom kupię w farmingu, po co, no. Skoro mam w ten sposób, także no. No bo tak zrobimy. Kupię sobie pewnie tą małą budkę i pierdzielę, to już nic więcej. Także no.
Znaczy, najlepiej jak chcesz, to było najlepiej sklepu blisko trochę. Także no. To żeby to pole nie było za duże, zobaczymy, gdzie są wszystkie rzeczy, bo tam mogą być automatycznie wbudowane farmy. Wszystkie maszyny nawet mogą być, może blisko siebie nawet są. Kto wie, jak to twórca wykombinował. Jeszcze 5%. I nam się załaduje i widzę. Mapa ta była ciekawa. Jak ona wygląda? A, no jeszcze poznać musimy sobie, że dobra. Biorę tą samą, co na moim serwerze pierdzielę. Okej. O. Mamy teraz wbudowane jakieś ciągniki. Tu jest 200 pól, jak nie więcej, nie? Ciągniczek, mamy taki ciągniczek, od razu ze szypą mamy. O kurwa, no widzicie, no mamy dużo maszyn fajnych, także no, mamy od razu automatycznie nowe maszyny. Ojeny. Mamy klasa nawet, widzowie. O, w dupę. Ja pierdolę. Ile mamy nowych maszyn, widzowie, no ja pierdzielę. Do naszego słodaka jeszcze to chyba nasze jest chyba jeszcze. Należy do kogo? No właśnie. Dobra, zobaczmy. Tu mamy takie rzeczy. Takie coś mamy jeszcze, widzowie. Ja tak sobie tu popatrzę, widzowie. Widzowie. To wszystko? Okej. O, w dupę. Ej, widzę, jak się to otwierało, widzę, pamiętacie, widzowie, może? Nieważne, widzowie. No dobra. Zobaczmy, jak nasza mapa wygląda. I mamy swoją gospodarkę gdzieś w tym miejscu. Nie wiem, czy nam to pasuje. To od razu mamy, patrzcie, to co mamy krowy, czy mi się wydaje. Animal Trader. Sklep z pojazdami. Tu mamy jeszcze, widzę, jakieś maszyny w tym miejscu. Także one są trochę oddalenia.
Ale fajnie, pizzeria. Food Factory. Ta mapa to ma automatycznie wbudowane rzeczy niektóre. Widzowie, ja pierdolę. Co tu się odpala? Poczekajcie, ja muszę to obczaić te wszystkie mapy. Nie no, zbudujemy własną gospodarkę, żeby nie było. Także tu nie będziemy się tak pierdzielić. Tylko patrzę. Tak. Aktywne. Dobra, mamy pewno krowy od razu, także dobra. Obora dla krów jest. Ale to pole jest fajne. Dobra, wiecie co, ja bym tu chyba zamieszkał. W tym miejscu bym chyba jednak mimo wszystko zamieszkał. Mimo wszystko na tym 154 polu bym zamieszkał, albo na 162, albo na 164 bym zamieszkałbym sobie. Ile te pola kosztują na oko? Jest młodo, nie tak drogo. Myślałem, że będą droższe. O, w dupę. No zobaczmy. Ale widzowie. Tutaj mamy prasę, widzowie, także no cóż. Ej, zobaczcie, widzowie, sklep! Popatrzcie, ta mapa ma wszystko wbudowane automatycznie praktycznie. Także... Palety, co jest? Mamy jakieś palety? Ej, ja muszę to zobaczyć, widzowie. Ja będę się tu jarał, widzowie, jedynie tymi rzeczami. Palety, czekajcie, tu są, tutaj będą? Co jest? A co one dawają, widzowie? Nie wiem. Ale można kupić. A może do transportu będą chyba czegoś. Pojazdy muszę zobaczyć, bo zobaczcie, tutaj mam dobudowane jakieś ciągniki fajne. Ale wiecie, no. To jeszcze będą z tyłu bardziej gdzieś, nie? No są, tam chyba jeden był. To jest chyba ten traktor. Z modyfikacji, albo już nie wiem skąd. Ale fajny, fajny. Dobra. Jeszcze nie mogę postawić wyjechać, zajebisie.
A, tam utknęło, pierdzielę to. Ale w jedno miejsce widzę, pojadę po. Patrzę, gdzie mogę sobie pole dodać. Takie, wiecie, jedno fajne. Bo mamy dwa pola, widzowie. No mamy jakby dwa małe farmy. Tu mamy, widzowie, coś fajnego. Także tutaj nie będziemy musieli skręcić, widzowie. Polecam wam to, widzę wam tą mapę, także polecam. Ale to jest niewidzialna ściana. Ale postawimy tutaj, widzę, traktor. Ja nawet będę się tu jarał. Ja muszę to wszystko zobaczyć, jak to wszystko to wygląda. Bo ja się nie dopierdzielił. Tu ludzie, co jest? Ja to się będę, widzowie, jarał, naprawdę. Ja tu muszę, widzowie, pochodzić trochę. Bo mi to wszystko jara, widzowie, to wszystko. Tu mamy, widzowie, farmę jakąś. Zobaczcie. O, ale fajne. Ej, lubię takie mapy, gdzie mamy dwa małe farmy. Mamy dosyć silosy, także spoko. I obora dla krów. I to wszystko jedynie. I obornik, także no... Mamy to wszystko. Tutaj są maszyny. Ale tamta mała farma będzie bez sensu. Ja ją sobie stamtąd sprzedam. I gdzieś tu się wybuduję. No tutaj są te. Tutaj są chyba te też rzeczy, tak? Kurde, tak jak tu się teraz to widzę wchodzi. <laughs> Mamy problem, widzę, na razie. Ej, no problem jest. No jak to się wychodzi teraz? Ja pierdzielę, jest jakiś zmodyfikowane dodadzą ze wszystko. Do tej gry, widzowie. Ej, no nie ma tu otwierania drzwi? Kurde, no dobra, później to odkryję, widzowie. No, to muszę to widzę chwilę pochodzić. To mamy silosy, także spoko. Dobra, ja bym to zobaczyć, gdzie tu mogę się widzę wbudować się mogę przede wszystkim. No to mapa, widzę, spoko, mi się no podoba, widzę, jak najbardziej mi się podoba. Ktoś, co ją planował robić, no to naprawdę zarąbiste. Tylko zobaczcie, no te pola są... O ja pierdolę. No więc mamy mały problem. Nie wiem, gdzie mam się wbudować, widzowie. O, tu mamy chyba kurnik z tego, co widzę. Nie, nie mamy tutaj kurnika, widzowie. Ale...
Tu mamy widzę palety jakieś. Ale te pola są full nierealistyczne, widzę na razie, dla mnie. Kurde, widzę, nie wiem, gdzie mam widzę zamieszkać. Czy mam dodać własne gospodarstwo, czy na razie zostawimy takie, jakie jest? I w przyszłości to widzę zrobimy. No na pewno muszę widzę pochodzić, pozwiedzać tą mapę, widzę naprawdę, po... Tu jest jedynie fajne pole. Do wybudowania się. To pole mi się fajnie podoba. Ale no... Na mapie to widzę, no właśnie, mamy fajne pole. Z jednej strony tu mamy gdzieś jeszcze mieszkanie. Tu mamy mieszkanie ogólnie. O, ten nawet samochód w ogóle był, ja nie wiedziałem. A tu co tu mamy? Olejarnia. Wiecie co ja zacząłem? Wejdę w zwierzęta. Mamy jedynie tylko oborę dla krów, także tylko to mamy jedynie. Ja bym tam sobie bym sobie poszedł bez kitu. Powiedzę co mam powiedziałem. No nie wiem, no dajcie znać widzę w komentarzu. Na następnym odcinku porobimy sobie widzę jakieś pierwsze prace polowe. Na pewno kupimy mieszkanie, właśnie coś musimy jeszcze kupić. O! Mamy tutaj widzę wszystko wbudowane automatycznie niektóre rzeczy, także to jest na plus. To wszystko musimy za niedługo kupić, naprawdę. A to co to widzę? Tutaj są widzę jakieś przetwory owoców. Ile to będzie widzowie kosztowało? To 10 koła. No nice. No dobra widzowie, no. Mapa zarąbistą wybrałem. Ale nie wiem, gdzie się mam do cholery wybudować. O! Tu widzę mamy fajne pole. Do wybudowania się. O, ładne pole, co widzowie? Mamy w sumie bardziej bliziutko mamy wszędzie. Mamy wszędzie blisko. No wolałbym w tych regionach mapy mimo wszystko się wybudować gdzieś, nie? Także no. Z jednej strony wolę tutaj. Więc no. Najważniejsze to będzie to pole. To będzie dla nas najważniejsze. Także tu się możemy wybudować jedynie. Także no. Jedynie to się tu możemy wybudować. Mapa naprawdę duża jest w pizdu, ta mapa jest naprawdę, ta mapa jest w pizdu duża. To 110 pole mnie fajnie cieszy. To 118, to jest fajne pole, widzę akurat. No trochę porobi małych pól, bo największe pole to może być wszędzie, tu wszystkie pola są duże. No ale na oko to chyba to jest pole większe, ale to już nie wiadomo. Ale no, dzisiaj mam budować piście, jeszcze zobaczę tamto pole. Tylko tutaj jest pod górkę, także tutaj nie możemy się wybudować. Niestety. Ale to pole mi pasuje, to pole, które tutaj mamy. To mi pole pasuje.
Tutaj, co tu mamy tutaj? Olejarnia, okej. A tutaj? Aha, takie coś. Tutaj mamy to samo. No dużo tutaj mamy rzeczy do obgadania, do opatrzenia. Purchase, tutaj to samo i tak jest. No dużo tutaj rzeczy mamy, to naprawdę tutaj mamy dużo rzeczy do roboty. Kurde, które pole faktycznie wziąć? No napiszcie mi. Albo 150 jeszcze pole, mi pasuje też. No też mi pole pasuje. To 150 widzę pole. A, ja tam byłem, one jest pod górkę, no to nie wiem, które pole widzę wziąć. No napiszcie mi, mi 154 pole mi pasuje. A ten dom mamy tutaj. Albo jedynie tutaj to się możemy wybudować, widzę, na tamtych polach, widzę. Tylko że one są wszystkie pod górkę, także no nie wybuduje się w ten sposób, no zobaczcie. To widzę jest pod górkę jak cholerę. Także no wiecie. O, tu pole jest dziwne, co oni to odwalili z tą farmą, ja pierdzielę. No. Ciężką mapę widzę wybrałem. Napiszcie, albo budujemy własną farmę, albo zostawimy tak jak jest. Bo chciałem własną farmę, a ta mapa mi się tak spodobała, że zrobimy może tak, że to sezon będzie nowy, a mapę weźmiemy tą. Znaczy, a potem zrobimy kolejny sezon, że zbudujemy własną farmę, na pewno. Bo tutaj nie wiem, gdzie mam się zbudować. Jedynie pole to jest 154 pole, jedynie mi zostało. Ale tu jeszcze mamy widzę jakieś pole. To na którym widzę już jesteśmy. Albo nie jesteśmy. Teraz jesteśmy. Nie, nie, za małe pole. No dajcie na dzisiaj mam budować. Jeszcze tu mamy sobie pierwsze pole, tylko mamy blisko tutaj mamy, także to nie ma sensu, żeby tu się wybudowywać. No właśnie. To 105 pole kosztuje. No to bym pole sobie, bym sobie kupił, nie? 118. Mamy w sumie maszyny za darmo, także no wiecie. No dobra, no ja sobie to przemyślę. Najwyżej zrobimy jeszcze kolejny sezon farminga. To na pewno zrobimy. Zróbmy może tak. To jest sezon drugi, a niedługo rozpoczniemy sezon trzeci, gdzie będziemy mieli dwa sezony z mapami. To jest według mnie dobra, uczciwa cena. To wybiorę takie pole, gdzie tam jest po 50 pól maksimum, także no coś takiego wymyślimy. A sezon trzeci będzie za niedługo, pewnie za miesiąc. Także no znaczy tak wykombinuję, że to mapę zostawiam, nagrywamy z tego sezonu. A czy zbudujemy nową farmę? Z własną to na pewno zbudujemy pewnie w trzecim sezonie, po drugim to nie mam gdzie. No mapa jest taka duża, że no... Jedynie mi pasuje 154 pole, także to musicie sobie uzgodnić. Jedyne to mi pole to pasuje, koło produkcji, albo to. Nie, to było to, albo to. Albo jeszcze to, tylko to jest blisko, także nie. Tak, te rzeczy do roboty, no albo o, albo tutaj też jest fajne, tylko tutaj są pole. Te płotki tu widzę są. Ale tutaj całkiem nieźle. Jako tu chyba nie ma wjazdu, chyba widzowie nie ma. Albo gdzieś jest, idę zobacz, tu jest wjazd jedynie.
Tu jest jakiś silos w ogóle. Taka jest zagroda, tu można coś mi postawić, ale to możemy tutaj wstawić, to nie wiem. Zobaczymy, wszystko przeanalizujemy. My widzimy się w kolejnym odcinku i z pracami polowymi. W kolejnym odcinku kupimy jedynie tylko pola i zaczniemy pierwsze prace polowe, no bo tutaj nic nie mam innego do roboty, także no co, widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki, piszcie mi, czy kupić jakąś pierwszą produkcję. Bo na przykład ta, to będzie, widzę, tam jest coś takiego jak food. Także zobaczymy, co możemy kupić jedynie. Bo na pewno kupimy widzę jakiś łańcuch produkcji, może dwa kupimy. Także możecie mi zadać propozycję, co najpierw kupić, ile pól, bo mam narzędzie mam, także narzędzi nie potrzebujemy. Zresztą zaraz wam pokażę, co mamy z narzędzi. Bo mamy posiadane przedmioty. Tyle mamy posiadanych przedmiotów, ja pierdzielę. No dużo tego jest, od cholery. Mamy nawet przestrzące, o w dupę. No także mamy wszystko prawie za darmo. Nie? No cóż. Także co, mamy to prawie wszystko. Przestrącze prasy mamy, technologia zbioru bel. To mi jedynie nie pasuje, to sobie pewnie zamienia, ale no cóż. Małe ciągniki mamy dwa. Średnie ciągniki mamy aż dwa. Jeszcze mamy duże ciągniki, ale nie wiem. Mamy mini ładowareczkę, samochodzik, przyczepy, opryskiwacze, mamy siewniki punktowe. No, że mamy od cholery tutaj rzeczy. Także napiszcie, co możemy tutaj wykombinować. Piszcie, co mogę, jakie pole, ile pól kupić, ile zwierząt, coś w tym stylu. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki. Jo. Piszcie mi ogólnie, co mam, na co na razie mam wydać pieniądze. No, na pewno na pole, także ile pól i czy krowy jeszcze zainwestować od razu krowy, powiem szczerze, że nie, ale zobaczymy. Albo faktycznie krowy zainwestuję. No zobaczymy wszystko. Piszcie mi, co mogę na razie kupić, a co wyrzucić. Także piszcie propozycje, a my widzimy się w kolejnym odcinku z żniwami w kolejnym odcinku. Papatki.